Siemanko, tutaj Manualstar kropka P L i jesteśmy na y, serwerze Parkour S K K F A. Y, dobra. No to... Um. Eh. <laughs> No to tak, ponieważ to jest pierwszy odcinek, y, powiem od razu serię, jakie y, będę... Okej. Okay. Jakie będę... Y, <clears throat> eh, jakie będę prowadził, więc to e, ja właśnie ja za dobry w parkurach <laughs> nie jestem, więc e, to właśnie minu. Okej. <laughs> Okay. Więc tak, będzie e, seria Zagrajmy na serwerach e, z Sucharem, tak. Kamil Suchar. E, można sobie wpisać. Dwa filmiki ma. <laughs> E, a więc tak. Em, będzie ta seria. Będziemy tam na paru serwerach grać e, i e, wybierzecie em, ten, który się wam najbardziej spo-, spodobał i dałem wam I P do niego, żebyście mogli z nami pograć. Więc myślę, że spoko. Tak, będzie też seria Survival Games. O M G. Będzie seria Survival Games, no. Będzie S G. Co tam z wieloma graczami, szczerze mówiąc. Będzie też Supercraft Brothers z... <laughs> A, będzie jeszcze Survival. Nie wiem, to na modach może spróbuję zrobić, chociaż nie, nie wiem, czy mi wyjdzie to wszystko. Więc spoko. I to chyba tyle. No. O, pff. Ech. Dobra, co to jeszcze sobie po parkurze? Nie wiem, o czym tutaj gadać. E. <gasps> O. Właśnie. O, zobaczymy, jak mi na hardzie pójdzie. Jej. O, mapa trzy. O.
Uuu. Uff. E. What? Hardy nie działają. O G. To na medium idę. Medium trzy. Ty też zepsute. Ło. Oh my. No, a tu wejdę. Ty też nic. <gasps> Eee, parkour się zepsuł. Nie. <laughs> Jest ostatnia szansa. <clears throat> Tak, na tym będę grał na serwerze. Jak on się nazywał ten? No naprawdę na disco. <laughs> Więc spoczko. Dobra, to taki odcinek prezentujący, jakie będą serie. Ja się z wami żegnam. Cześć.